Panie pośle Suski, skąd w Polsce jest energia? Kto produkuje energię? Państwowe elektrownie z państwowego węgla, który jest dostarczany z państwowych kopalń. Więc nie róbta z tata wariata, że Putin odpowiada za to, że z polskiego węgla w polskich elektrowniach jest produkowany drogi prąd. To wasi kumple, wasze żony, wasze kochanki, które zarządzają tymi firmami, narzucają takie marże, takie ceny, że dzisiaj musimy uchwalać ustawy, które będą ratować Polaków. Ale wy i tak za to Polacy zapłacą, bo Polacy płacą za to, za te ulgi, będą mieć tańszy prąd, ale oddacie to, tak? Bo będziecie transferować do tych spółek Skarbu Państwa te pieniądze, to będą pochodzić no skąd? Z inflacji. To wasz minister Soboń mówił, 1% inflacji to 4 miliardy 700 milionów dochodu do budżetu państwa. Łupicie Polaków, tworzycie im problemy i dzisiaj mówicie, że im wspaniałomyślnie chcecie je rozwiązać.
Dziękuję. Dziękuję.